Pourquoi tu run, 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 never stop? Trop déterminé, tu vises le jackpot. Prêt à sacrifier tout pour ton job. Mais tu finiras lonely, you only so lonely. Cause you wanna run, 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 never stop. Trop déterminé, tu vises le jackpot. Prêt à sacrifier tout pour ton job. Mais tu finiras lonely, you lonely, so lonely.
Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku z Euro Truck Simulator dwa.
No to kurwa cofa!
Ze mną dzisiaj są dwaj mo dwóch moich pracowników, Radi. Jesteś?
Witam, witam.
No witam, witamy. Michu?
Cześć.
Eee, dzisiaj mamy, panowie, taki plan. Jedziemy wspólnie na Polskę, nie? Tylko proszę nie trąbić może jeszcze.
Ten co, co ten po lewej robi?
Dobra, już nieważne, wyjeżdżają. Eee, jedziemy do Polski, panowie, nie?
Ej, co to są za małpy?
Wszyscy?
Ty pierwszy.
Tak.
Ale jeszcze raz, ej, jakie macie ładunki może, powiedzcie, widowni.
E, ja mam to samo co ty.
No, do Łodzi do L K W. A pan kolega Radi ma gdzie?
Tak. Trociny.
Zbiorniki. Do Poznania.
Do Poznania masz, tak?
Tak, do Poznania.
No. I dzisiaj zaczniemy od <laughs> wyjazdu, który będzie chyba coś czuję ciężki.
Zobacz, ile ludzi chciało się nagrać. Zobacz, ile ludzi chce się nagrać z tobą.
Dobra, jedziemy stąd, bo...
Ty pierwszy.
Że ja już, już...
Nie wyjedziemy chyba teraz.
Nagrywający przodem.
Teraz nie wyjedziesz.
Ja sam w ogóle wyjadę najpierw.
Dobra, w dupie z tym, dawaj, przyciśnij się.
Michu, ty jedziesz?
Coś tu blokuje.
No ja drugi.
Tak szczerze patrzę, że gość tutaj nie wjeżdża. No właśnie, no kombinuję.
Jezu, nie.
Dobra, je...
Co to są za ścierwa, że tak stają?
Dobra.
A tak pusto tu było.
Ten, na... Ten nawraca teraz. Nie wiem po co.
Czekaj, bo mam małe ciśnienie powietrza.
Serio?
Jakiś się wpieprzył za ciebie, Michu.
No tyle hamowania.
Uważaj. Mi- Michu, zostaw go, niech on jedzie ten, czy, czy, co się wpieprzył.
No, tyle hamowania, że przecież
Nie, po co masz, włączo... masz włączony ten symulator tego czegoś.
dla zabawy.
Dobra, jedź.
Czerwony.
Dobra, już mi się napompowało. Teraz blokada ulicy.
Może ja poderę kawałek, bo ja mogę jeszcze.
Weźcie, powiedzcie, kiedy się zmieni. No nie, znowu.
No ja ci powiem kiedy.
Bo ja chcę radio sobie włączyć.
Nie ma, że cię wywaliło.
Nie, znowu czerwone, znowu ciśnienie.
Wyłącz tę symulację, jak, sto jak stoisz, to wyłącz szybko, to po prostu. To jest bezużyteczne.
Nie, bo teraz mi się spadło, czekaj.
Dobra, zielone, zielone. Idziemy.
O, jedziemy.
Kurczę. Byle wyruszyć, zaczniemy gadać o czymś, nie?
No nie, znowu!
Wyłącz ten symulator, kurczę.
Co jest?
No, <laughs> mówię, że mało ciśnienie.
To jest wy
Wyłącz to może, jak
Czekaj,
wyłącz.
możesz.
napompuję. Czekaj, bo nie mogę, bo <laughs> zablokowałem cały wyjazd.
Wyłącz to.
Czekaj, jak będzie postój.
Słuchaj, wyłącz to w ustawieniach, kurczę, bo to ci przeszkadza nam podczas jazdy.
Bo na... Oj, dobra, wiem, dobra, dobra, już się napompowało.
No, napompowałeś, zaraz gdzieś znowu mieć, no i super. Jazdy. Wiesz, zaraz czerwone jest, ostrzegu.
Cicho tam być.
No jedźcie, bo zielone, szybko. No.
No to ci... ja więcej niż sześćdziesiąt nie pojadę.
Ej, prosto jedziemy, jak coś za mną.
Taka, takie wymogi. Dobra, dobra, ja mam tą samą trasę. Przecież.
No.
A mówiłem weź trociny, to ty nie. Musiałeś wziąć zbiornik ciśnieniowy.
No, rady zioł, no.
Mówiłem mu trociny. Nie.
To, e, ale chociaż...
Ja chcę zbiornik.
No zbiornik do, do trocin, no. Zakopię go się w ziemi i tam się sypie, no.
Tak.
Tylko się coś podłoży pod ten zbiornik.
Jechać, jechać.
Jedziemy, jedziemy, tylko kurczę tyle zakrętasy. No. Pieszyć te.
Dawaj sześćdziesiąt, albo dobra, nieważne.
Ja też mam te sterowanie tak w ciulu ustawione, które ale jakoś sobie poradzę. No najważniejsze, że wyjechaliśmy z miasta teoretycznie, już nie ma takich lagów.
Achievement. Wyjechałeś z miasta.
Autosave?
Jezu, co ty robisz?
Autosave. <laughs>
Boże, jak ja ci zrobię autosave'a,
Ej, to gra sama robi.
to ty nie wyciągniesz się z tego rowu, ja ci mówię.
Nic nie miej do, do mnie, to jest wina gry, no to już nie poradzę żoną. Niby S D, ale tam ta gra tak.
Bo słuchaj, jeszcze raz mi zrobisz, zrobisz takiego pikusa.
Ale słuchaj, gra sama robi to, nie rozumiesz?
Gro.
<laughs>
Mówię do gry, nie do ciebie. To ciężarówka nie, nie wyjedzie z rowu, ja ci mówię.
Co pięć minut mi to... Ej. Słuchaj. Ja co pięć minut tak mam, akurat pół godziny nawet.
Wy, wypadł na tyły.
Dobra. Panowie, osiemdziesiąt jedziemy, nie? Więc nie, może macie jakieś tematy, może narzucić mi tam, nie wiem, może coś odpowiem, jakieś pytania.
Yy, dlaczego ci się auto sejwuje? <laughs>
No to jest ustawione w grze. Sam się robi autozapis. No ja ci mandat jeszcze.
Ja mam grę.
Ten no tu było siedemdziesiąt, nie, nie. Dobra. Tego mandatu nie było, to już tam pomińmy to.
Ciii, nic się nie stało.
Cicho. No szczerze, ci powiem to... Mm, ktoś może jakiś ma ciekawy temat do powiedzenia, ruszenia, nie, coś.
E, ja wiem.
A Radi, a ty jedziesz czy nie? Bo tak w tyle.
Jadę, jadę.
Radi już się zgubił.
No, ten się już gubi gdzieś. Byle ci Michu nie wywaliło.
Jadę.
Nie, nie wywaliło. Jak nie wywali, to ci powiem.
No, no.
Czekaj, zgubię ciśnienie z opon, dobra?
Nie, dzięki. Radi jak daleko od nami, ej.
I sobie poczekamy.
Radi w tyle jest. Radi przyciśnij trochę może.
Jezu, trzysta metrów.
A u mnie ma parę czterysta ileś i gubię go na tobie.
Panowie, jak będzie stac-, stacja gdzieś benzynowa, to, to zajedźcie na stację benzynową, bo nie zwró-, nie zwróciłem uwagi, że paliwo mi się kończy.
Aha.
<laughs> Nie dojedziesz do stacji, to masz wpierdziel.
<laughs> e, stacja benzynowa koło Werony jest dopiero, to szczegół. Ile masz tam kilometrów do przejechania?
Jej.
Ej, Radi, ile masz?
dwieście sześćdziesiąt dwa.
sześćdziesiąt dwa kilometry?
dwieście sześćdziesiąt.
Łe, tam zdąży przyjechać, to spokojnie.
Na luzie.
Ja nas sobie dogoni.
Dobra, dawaj dziewięćdziesiąt.
Nie no, osiemdziesiąt jedziemy, chłopie, no. Panie.
Co ty taki prawilny się zrobiłeś?
Ja też jestem prawilny.
Tylko w konwoju. I na nagraniu.
Jasne. Mhm. A nie widziałeś moich filmiku na YouTubie, jak kuwa nagrywałem na przyspieszeniu i kuwa jeżdżałem przypisał nawet?
No.
Głównie.
<laughs> Przy okazji pewnie trzy razy dachując.
Nie.
No właśnie, kiedy ostatnio miałeś ten dachowanie?
O Boże, to nie pamiętam tego czasu. Ostatnio mnie pre... no, ostatnio prawie gość dachował, bo mnie zawal.
E, nie pamiętam tego czasu dwie godziny wcześniej.
Słuchaj.
<laughs>
Ja w ogóle nie pamiętam, ostatnio tylko gość prawie wydachował, ale się udało mi się opanować, to nie dachowałem. Który stanął na kołach. Bo na boku, ale się odratowałem z tej sytuacji, ale ciężko mi było, szczerze. No to gość se jedzie, ścina zakręt zadowolony i potem pisze sorry. No. Naprawdę trzeba być.
Jej, ścinam zakręt. Dachowałem, jej.
Chyba mnie prawie wydachował gość.
Dawaj, e, jesteś za nami? O Jezu, alt tab.
Jest.
Hm.
Dobra.
Te panowie, może wy też przyspieszycie, bo uciekam wam.
Z...
<laughs>
Nie, ja nakliknąłem alt taba, to się nie dziw. Bo ja mam na alta przecież mówienie.
No, Michu się ogarnął, ping nie wywalać, przynajmniej jeszcze.
Jeszcze. <laughs> Ping sześćdziesiąt dziewięć.
<laughs> czterdzieści dziewięć u mnie masz.
Przypadek? A u mnie już stuwa.
A?
Ograniczenie do setki, sto pingu.
No masz, masz parę sto ping już.
Je.
Panowie, weźcie trochę tempo może. Przygęście, bo tak.
Ej, no, ja tam czekam na kolegę z tyłu.
Mhm. To na razie kolega gdzieś się goni, a ty mnie gonisz przy okazji też bym tak w tyle.
No tak.
Jadę, jadę.
Ja już jadę sto dziesięć, więc.
Jakie sto dziesięć, panie? My osiemdziesiąt tak będziemy jechać.
Dobrze, osiemdziesiąt z jednym dodatkowym zerem.
Ej no, osiem minut, a dopiero jesteśmy na tym odcinku, nie no.
Jezu, nie.
Ja jestem ciekawy, czy mi dysk w ogóle wystarczy.
Wiesz, że będziemy się tam wlec z trzy godziny.
Znam życie jakiś postój zrobię, w którym...
Wiesz, że będziemy się tam wlec trzy godziny.
Ej. Słuchaj, ja zrobię w którymś momencie postój i zobaczę, ile mi jest na dysku, bo nie, nie włączyłem podglądu sobie na dysk. Nie, ja już jestem tak skazany.
Jej, a tu, a tu jesteśmy w połowie trasy. Ej, chłopaki.
Ale mi się od Werony nie nagrywa. No to powrót. I nie ma.
<laughs> Nie no, Zeradi blisko siedzi to.
Kto tu mnie tu trąbi?
Autosave. Znowu. <laughs> Dobra, ja już przyspieszam. On ci siedzi na dupie, bym tak w skrócie powiedział tylko. <laughs> Dobra.
Co tu się stanęło? Wyrąbało mnie w lewo zupełnie.
<laughs> Właśnie widzę, chyba coś piłeś.
No wiesz, taki tik nerwowy.
Ja nic do picia nie wziąłem, panowie.
To było tik, taki tik nerwowy.
Panowie. Na stacji benzynowej ja się wyciszę, ty zatankujesz, ja pójdę po wodę, dobra? Ku...
Trzeba było wcześniej. Nie ma takiego chodzenia.
Ja w ogóle, ja nic nie mam przygotowanego teoretycznie, co miałem mieć. Wodę, kuwa i butelkę, nie mam nic z tego. A ten to co? Płot masuje? Tak jakoś. Z kolegą. E, Ruscy chyba wjechali, czy tam ktoś jeszcze z nim.
Co mówiłeś?
Coś wyjechało z pobocza, z czego?
O, o, wyrąbało naszego.
Ale by mi się wjebał, ty.
Ja myślałem, że w ciebie już się walił.
No, wiesz, skręciłem i minąłem, patrz, patrz co robi, patrz.
No ja widzę, widzę. Dawaj, dawaj, blokujemy go.
Uważaj, uważaj na niego.
Dobra, zostawcie ich, kurczę.
Wiem, jak tu się ścierwo rzuca.
O, walnął w ciebie.
<laughs> Walił się. <laughs> O, kolejne.
No i mnie zblokował.
Jest jakiś podejrzany typ stoi na środku drogi tak ukosem, więc nie wiem, co on robi. Uważaj, bo ja zwolniłem, bo gość kombinował, co minąłem go.
No widziałem, widzę.
Blokuje mnie, blokuje mnie, ej. On mnie blokuje.
Ej, dobra, stacja, stacja.
Dobra.
Blokujecie?
No, blokuje mnie.
Dobra, zjedźmy na stację.
Nie ma takiego blokowania.
No.
Czekaj, ja, ja tylko się pozbędę jednego kolegi.
Put, puta na, la benzima mi ferma.
Wypadł.
<laughs> Ferma.
Wyrąbałem w niego.
Czekaj.
No panowie, weź się kurde.
Czekaj, mam tu do policzenia się.
Normalności, a nie. Na konwoj umiecie jeździć, a tak to nie umiecie. No weź, kurde, pokażcie się z lepszej strony.
No co za szmaciarz? Wyrąbał we mnie.
Panowie, ja to nagrywam do szczegółu.
Czekaj, muszę się po, policzyć z innym kolegą.
Zostaw go, kurczę, no. No. Michu, mówię coś do ciebie.
No czekaj, nie mogę, muszę zrobić ten...
Dostaw go, mówię, kurczę, nie będę z takim jeździł, co raminguje. Dziękuję.
Czekaj, czekaj, ja muszę czytać na nowo grę, bo mi zniszczył ładunek.
Dobra. Puścił mnie.
No co, on was ramingował czy co, bo ja już nie wiem.
On we mnie wyrąbał, ja chciałem zjechać.
No i tak szczerze patrząc, ja się widziałem, zatrzymał się, nie?
Jeśli nie wymija się z prawej strony, jak już to niech wymija normalnie nas.
Ja. Dałem mu pełno miejsca po lewej.
Ja mina, ja go szczerze jechałem środkiem, pa, środkowym pasem, zjechałem na lewy, ale on zaczął ruszać, więc już wiedziałem, coś kombinuje.
A to nie ten, nie ten, ja mówię ten, co się rozbił, no, co Michu go zatrzymał. Co ja nie mogłem go
No.
No, no to jest ten gość, co on kuwa na środku drogi stał, ale tak na, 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 no tak na łuk jakby, czy tam, nie, tak dziwnie jakoś stał.
minąć teraz, dopiero jadę.
Na razie ono, bo pod prąd jedzie. Co za gość. Radi, uważaj, masz kolegę. Hamuj, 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 hamuj.
Jezu, co tu się stanęło?
No nie, nie. Nie wyrobię. Co to kurwa jest?
Ja gościa zreportuję, niech tam go obserwują.
Weźcie, reportujcie ludzi, bo tutaj jest przeginka, co tu się dzieje
No ja nie mogę go
Dobra, a, a,
na razie.
zreportować. Dobra.
auto dwa procent, ale ładunek cały, okej.
No ja go nie mogę zreportować w ogóle.
Ej, no jaki wariat! Ej, no ten gościu się we mnie chciał walić. Ten, co mnie zatrzymał.
Ja ci powiem, co jeżeli, jeżeli go nagram, obrobię to oddzielnie, wytnę ten materiał, jak on kuwa raminguję was, albo mniej, kuwa będzie ban za takie coś.
Ten Francesca. To czy on jechał pod prąd i we mnie prawie wywalił. Dobrze, że mam na wysoką czułość.
Ej no. Michu, mam taki pomysł.
No.
Żebyś ty prowadził, będę dzisiaj tak może na końcu będę ja, żebym kuwa kontrolował was.
Dobra, dobra.
Bo ja, ja umiem kuwa kontratak, ja ci słuchaj.
Nie no, jedź tak przede mną.
Jeżeli będzie chciał mi zrobić zramingowanie, robię autosave'a i leci go. Tego szybkiego save'a, leci gość na bok. Leży.
No, to co ostatnio? To co ostatnio było, nie? Z burzą.
A bo ja ci pamiętasz, czego co temu Maxowi zrobiłem też, kurwa, nie słuchał nas, kurwa, zrobiłem mu to. No też mógł tak coś mu walnąć.
Ej, to co było na ostatnim konwoju, nie?
No.
Jak wleciał, to już nie ruszył się.
A, ukarałem go przynajmniej. Tam jakiś konwój idzie.
No Radi, rusz się, ile można tankować?
Panowie, jakaś firma jest koło nas. Szczegół.
No, Polska.
To jeszcze prezes. Hm.
Weźcie tego Franceskę z...
Radi.
Nie, ten Francesca przegina. On, on pod wszystkich jedzie.
<laughs>
Jeszcze ten mi się tu wpycha.
Dobra, ja idę po wodę. Wy sobie zaparkujcie, zaraz wracam.
Dobra. No gdzie mi się cofasz?
Morto kamion. I nie,
No co to za gówno mi się wpycha tu?
nie żyje jego auto.
No gówno, zobacz, jak mi się wpychało. Wpychało, zobacz. Jakieś ścierwo. Ja go nie wpuszczę.
Ale jaja.
Dobra, ja wróciłem, a wy już gotowi?
Ej, mogę też zatankować.
Bo czternaście minut minęło i pół.
Gdzie ten się Michu się tam przepycha.
Czekaj, czekaj, czekaj. Zobacz na mnie.
Boże.
Zobacz. Wepchał się we mnie, a ja tankuję. Ale gnój ma rozwalony silnik. Wypadł mnie.
Ej no, zostaw go, czekaj, ja go zreportuję, a tu
No ja tu próbuję ruszyć. No reportuj go, dopóki się nie może cofnąć.
A ten blokuje mnie, nie?
Bo ja nie mogę ruszyć.
Panowie, mi to śmierdzi blok, blockingiem, trzeba ruszyć stąd się i nagrać.
A zobacz, co ten robi.
Italiańcy przyjechali, uważajcie.
Ej, no zobacz, zobacz na Franceskę co robi, zobacz.